Strajk majowy w 1988 roku w Stoczni Gdańskiej nie tylko był strajkiem bardzo trudnym, jeśli nie najtrudniejszym po sierpniu 80 roku. Ja próbowałem również wywołać strajki w Elblągu w maju 88 roku, ale sytuacja była w zasadzie beznadziejna. Te lata stanu wojennego, ta beznadzieja, jaka miała miejsce, brak atmosfery takiej pozytywnej do walki z komuną sprawiało, że nasze działania jakby by odbijały się od muru niemocy. Byli działacze tej jawnej Solidarności jakby się wyciszyli, młodzi zaczynali dopiero co współdziałać ze mną przy redagowaniu, wydawaniu kolejnego pisma podziemnego. To się po prostu musiało od nowa narodzić. W Elblągu w maju niestety nie było takiej determinacji, żeby strajk, przynajmniej w zamechu okupacyjnym, miał miejsce. A przypomnę, że Elbląg zawsze był razem z Gdańskiem. Tak było w grudniu 70 roku po tych zbrodniczych wydarzeniach, po mordowaniu z broni palnej robotników, demonstrantów na ulicach Trójmiasta, Szczecina i Elbląga. Tak było przecież w sierpniu 80 roku, gdzie robotnicy Elbląga do końca trwali razem ze Stocznią Gdańską do 31 sierpnia. No cóż, maj nie wyszedł, więc przygotowywaliśmy się do kolejnego strajku, bo ja osobiście wierzyłem, że ten nieudany strajk, dramatyczny, ale jakże fantastycznie zakończony, nie zakończony przez ZOMO w Stoczni Gdańskiej, przez bezpiekę, ale zakończony przez samych stoczniowców. Oni powiedzieli dość. My jesteśmy tak silni, że w każdej chwili możemy kolejny strajk wywołać. I trzeba było czekać na kolejne zdarzenia, kolejne wydarzenia. A z mojej strony, ze strony moich współtowarzyszy walki podziemnej, tej kolportażowej, tej quasi dziennikarskiej, my zaczęliśmy się przygotowywać. Najważniejsze było, żeby przybliżyć atmosferę strajku majowego w Stoczni Gdańskiej. W Biuletynie Elbląskim, który już wtedy prawie że legalnie na zasadach jawności wydawałem, szczegółowo opisaliśmy strajk majowy w Stoczni Gdańskiej. Kolportowaliśmy przy wielkiej współpracy ze stoczniowcami gdańskimi ich biuletyny strajkowe, ich czasopisma podziemne. My już się nie baliśmy. 20 sierpnia otworzyliśmy regionalny Komisję wykonawczą NSZZ Solidarność Regionu Elbląskiego. Jawno. Jawno. Ja z imienia i nazwiska podpisywałem się pod różnego rodzaju petycjami, apelami. I wtedy miały miejsce w kraju, szczególnie w kopalniach, strajki sierpniowe. Do tych strajków przyłączyła się Stocznia Gdańska i znowu podjęliśmy próbę w Elblągu doprowadzenia do strajku w Zamechu, bo Zamech był zawsze kluczowy dla wydarzeń w Elblągu. Dochodziło do godzinnych przerw w pracy, dochodziło do wiecowania, ale niestety znowu mam wrażenie, że zawiedli ci starzy działacze, którzy nie ogłosili strajku okupacyjnego. Ja przynajmniej z zewnątrz czekałem na wejście do zakładu pracy, w tym wypadku w Zamechu, żeby tworzyć już jawny komitet strajkowy i współdziałać oczywiście ze Stocznią Gdańską. Ale te nasze działania naprawdę na wielką skalę, myślę tu o ulotkach, o gazetkach podziemnych w Elblągu, odnosiły swoje wrażenie i mam nadzieję, że te działania też były czynnikiem, które doprowadziły do pozytywnego zakończenia strajku w Stoczni Gdańskiej, a więc do rozmów, które doprowadziły do okrągłego stołu, a dalej to historię już wszyscy znamy. Oni tworzyli jakby tą armię ludzi, którzy wspomagali ten strajk. Bez tej pomocy to samo w Elblągu zaczynało mieć miejsce. Właśnie grupa młodzieży związana z WiP-em współpracowało ściśle z Regionalną Komisją Wykonawczą, kolportowała ulotki, no, ku wrażeniu przechodniów, rozdawała je prawie, prawie jawnie, czy rozrzucano te ulotki w sposób jawny. Ten strach powolutku zaczynał mijać. Ja myślę, że władza ludowa dokładnie obserwowała, że prędzej czy później to się znowu wyleje. Znowu wyleje. Ale Stocznia Gdańska o tyle była w lepszej sytuacji, że tutaj zawsze można było liczyć na tych starych, doświadczonych działaczy podziemia. Przecież już prawie nikt nie siedział wtedy w więzieniach z powodów politycznych. Ostatni więźniowie, wśród nich ja, wyszliśmy w 87 roku, w 86 roku. I za strajk majowy również zamykano, ale to były już innego rodzaju represje więzienne, krótkie represje. Skazywano na grzywnę w kolegiach do spraw wykroczeń na 30 dni, na kilka miesięcy. To już ryzyko było zupełnie inne niż w stanie wojennym czy trochę później, gdzie groziło 10 lat czy 5 lat więzienia. To są sytuacje od strony psychologicznej zupełnie inne. Gdy do mnie w 83 roku po aresztowaniu przychodzi pułkownik, prokurator Ludowego Wojska Polskiego i mówi, że panu grozi 10 lat więzienia.
Proszę Państwa, to jest niewyobrażalna sytuacja dla człowieka, który nigdy nie był w więzieniu. Siedzi pierwsze godziny na dołku w areszcie i się mówi o 10 latach więzienia, a perspektywa bardzo niepewna. A w 88 roku to my już wiedzieliśmy, że nas mogą zamknąć co najwyżej na 48 godzin, no może trochę dłużej i skazać na niedużą grzywnę, bo do 50 tysięcy złotych lub skonfiskować mogą samochód za przewóz prasy podziemnej. Były takie sytuacje. No to się nie jeździło samochodami, to się jeździło z torbami, autobusami, tramwajami, pociągami. Prawda? My utworzyliśmy ten Regionalny Komitet Wykonawczy 20 sierpnia. Ja się podpisywałem z imienia i nazwiska. Później, jak grzyby po deszczu, powstawały jawne komisje zakładowe w zakładach pracy Elbląga. Powstała taka większa już regionalna, jawna, prawie że oficjalna struktura tymczasowego zarządu regionu. No i bezpieka zapewne miała dosyć moich działań na terenie województwa elbląskiego, bo ja już mieszkałem w Gdańsku, bo rok wcześniej ożeniłem się pochodzącą z Kujaw gdańszczanką. No i faktycznie i 17 grudnia, wtedy kiedy już mówiono wprost o wydarzeniu, o okrągłym stole, zostałem brutalnie porwany przez SB wieczorem na ulicach Elbląga. 24 godziny, 48 godzin byłem sparaliżowany. A porwali mnie dlatego, bo mieliśmy znakomity kontakt z kolei ze stoczniowcami Gdańska, tą radykalną grupą młodych robotników, śpiewającą grupą zresztą młodych robotników ze Stoczni Gdańskiej, która właśnie przyjechała do nas na rocznicę grudnia 70 w Elblągu. Mieliśmy obchodzić 18 grudnia, to była niedziela, a mnie porwano 17 grudnia. Także bezpieka w Elblągu była dosyć brutalna. Oni też przecież słuchali komunikatów w dzienniku telewizyjnym, że dojdzie do rozmów, że zbliża się jednak nowe rozwiązanie sytuacji w Polsce Ludowej, a mimo to dokonali tak brutalnej akcji. W tym miejscu można zadać pytanie, czy przypadkiem nie toczyła się jakaś podwójna gra. Z jednej strony towarzysze partyjni mówią o tym, że trzeba rozmawiać, oczywiście nie wszyscy, ale z drugiej strony te brutalne ramię partii, czyli milicja obywatelska, a przede wszystkim Służba Bezpieczeństwa, która była częścią milicji obywatelskiej, prowadzi tego typu działania. I teraz ja wspomnę tylko taką sytuację z Elbląga 24 sierpnia, gdy kolejną próbę strajku okupacyjnego robotnicy Zamechu chcieli podjąć, to wtedy przy głównym wejściu na odlewnię od ulicy Dolnej w Elblągu pojawiło się mnóstwo nie tylko esbeków, czyli milicjantów po cywilu, ale też zomowcy w rynsztunku i z psami. Czyli po coś oni byli. Z jednej strony oni chcieli zniechęcić tych robotników, no i po części się faktycznie udawało. Ta psychoza strachu jednak oddziałuje na człowieka. To nie jest tak, że na hura, na gwizdek i robimy strajk. Ludzie byli przecież odpowiedzialni, chcieli ogłosić ten strajk wtedy, kiedy przyniesie on konkretne skutki. Ale te właśnie działania, tego typu, takie quasi-militarne działania, też dowodzą tego, że oni już byli niepewni. Oni się coraz słabiej czuli. Jako władza, jako te organa, które utrzymywały tą władzę. No i później to porwanie. No, brutalne porwanie. Dla mnie to było niezrozumiałe. Ja w sumie spędziłem 3 tygodnie w szpitalach w Elblągu i w Gdańsku. Oczywiście sprawa była skierowana do prokuratury. Prokuratura umorzyła z powodu amnestii, bo wyrok ewentualny byłby tak niski, że amnestia by objęła. Ale to są fakty. Tak to się działo. Ale nam się udawało wtedy w Elblągu naprawdę uruchomić wielu, wielu ludzi, młodych ludzi właśnie. Mówiąc o ruchu Wolność i Pokój, tak, każdy młody człowiek nie chce iść do wojska. Szuka jakby możliwości zastępczej. Oni też takich możliwości szukali, ale wspaniale współpracowali z Solidarnością. I to jest ich zasługa. Oczywiście wtedy rozważaliśmy różne sytuacje, ale z drugiej strony, no co my mogliśmy robić? Pracy nigdzie nie. Ja mówię o takich osobach jak ja, moja żona, nie mogliśmy znaleźć. Moja żona z panią Joanną Wojciechowicz utworzyła Gdańską Agencję Informacyjną, słynną wtedy, która to nadawała do rozgłośni zachodnich różnego rodzaju audycje, a szczególnie o sytuacji w Stoczni Gdańskiej czy w zakładach, które wtedy w maju i sierpniu strajkowały. No to nam pozostawało tylko działać na rzecz niepodległego państwa polskiego. Takich jak my było może nie dużo, ale na tyle dużo, że ta władza by musiała nas co chwilę zamykać, to znowu wypuścić, zamykać. A proszę pamiętać, że więźniowie polityczni Żadna władza nie lubi więźniów politycznych. A o polskich więźniach mówiono wprost na całym świecie, że to są więźniowie polityczni. Więźniowie sumienia, prawda? Sumienia danej władzy, w tym wypadku władzy PRL-owskiej. Dla mnie straszne było pójść już do więzienia. My już to przeżyliśmy. Nasze rodziny się jedne mniej, drugie więcej uodporniły, ale to ryzyko było naprawdę mniejsze. Czyli ta perspektywa wolności może gdzieś była, ale że tak szybko, to absolutnie nie przewidywaliśmy. Po prostu my zapewne dużo nie wiedzieliśmy o globalnej sytuacji na świecie. Nie znaliśmy działań naszego Ojca Świętego. Nie znaliśmy przecież wyników pracy, tej wspaniałej pracy pułkownika Kuklińskiego. Wpływ jego działań na stosunki Ameryki ze Związkiem Radzieckim. My byliśmy maleńkimi trybami tej machiny, która w końcu obaliła system komunistyczny i to nie tylko w Polsce, a całej Europie Środkowo-Wschodniej. Jednym z filmów dokumentalnych o strajku majowego jest taka scena końcowa. Jak właśnie podjęto decyzję o wyjściu ze stoczni. Moja żona w tym czasie chciała przedostać się znowu do stoczni, żeby materiały zdobyć dla Wolnej Europy, czy BBC, czy Głosu Ameryki, ale jej stoczniowcy mówią, nie ma strajku. Jak to nie ma? Nie ma. Podjęto decyzję, że nie ma. I pobiegła. Pobiegła w kierunku tej słynnej drugiej bramy a ja w tym czasie wysiadłem z autobusu, z Elbląga. Trochę taki smutny, że znowu mi się nie udało, że nam się nie udało w Elblągu. Rozrzuciliśmy <laughs> tysiące ulotek, ale się nie udało. I ta scena końcowa pokazuje, jak ja z moją żoną biegniemy naprzeciw stoczniowców. Na czele idzie Mazowiecki, Lech Wałęsa, stoczniowcy. Jeden ze stoczniowców niesie krzyż i my z żoną i przecież tłumem ludzi biegniemy tacy rozradowani. I skandujemy solidarność, solidarność. Dziękujemy. Ta scena mi utkwiła. Coś w tym było. Bo raz, że żona była zaskoczona, że strajk się zakończył. Ja, że mi się nie udało w Elblągu doprowadzić do strajku, a stoczniowcy czekali na to, wierzyli, że mi się uda to zorganizować. Nie udało, nie zawsze się przecież udaje, a mimo to coś takiego było w nas, że wierzyliśmy, że ten strajk to tylko etap, pewien etap na jakiejś drodze. Jak długiej tego nie wiedzieliśmy. Sytuacja moja była troszeczkę inna. Ja byłem dopiero rok po ślubie, dwukrotnie siedziałem w więzieniu.
Ich też była inna. To są trudne sytuacje. Ja nie odpowiem za nich. Przecież się spotykałem. Robiliśmy wspólne akcje wcześniej, w trudniejszym momencie, w trudniejszych czasach, gdy był stan wojenny. Później. Przecież w Elblągu bardzo często miały miejsce demonstracje uliczne. O tym mało się mówiło, no nie było sposobu przekazywania, tak jak teraz, szybko informacji. Ale atmosfera była naprawdę już prawie że strajkowa. Mówię o sierpniu 88 roku. Na pierwszego, i żeby było też jasne, tu nie było pretensji stoczniowców Gdańska do robotników Zamechu, że nie wyszło, bo oni są doświadczeni, stoczniowcy są doświadczeni i wiedzą, że to nie jest tak prosto. A tu w strajku sierpniowym no, były znakomitości podziemia, prawda? Borusewicz przecież brał udział i też byli ludzie o nazwiskach znanych, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, którzy byli jakby gwarantem ich no, nietykalności, powiedzmy, w ten sposób. To się inaczej strajkuje. A Elbląg to jest robotnicze miasto. To było robotnicze miasto, teraz się zmieniło. Jest inaczej, ale wtedy to było robotnicze, szare miasto. Tam nie było żadnej praktycznie uczelni oprócz filii Politechniki Gdańskiej. Nie było studentów, była tylko młodzież szkolna. W technikach i liceach. To ta młodzież właśnie brała udział bardzo często w demonstracjach. A strajk to trzeba, no muszą sami robotnicy zrobić. Oni decydowali, potrafili zorganizować wiec jednogodzinny czy półtoragodzinny, potrafili no, wiele rzeczy, po czym nie było tego ognia, tego decydującego ciosu. Strajkujemy. Nie było osoby, która by wzięła na siebie tę odpowiedzialność. Ja nie mogłem z zewnątrz wziąć odpowiedzialności, bo byłbym uzurpatorem. Ja mogłem wzywać. Ale sam strajk okupacyjny muszą przeprowadzić ci, którzy tam pracują. A jak już jest strajk okupacyjny, to się go wspomaga. I wtedy wchodzą ludzie z zewnątrz, prawda? I na to my byliśmy na zewnątrz, będąc przygotowani, że my wspomożemy. Być może w Nowej Hucie ten incydent miał temu posłużyć, żeby wykreować nowego Wałęsę, nowego przywódcę, prawda, robotników. Ale ja wrócę jeszcze na przykład do sierpnia 80 roku w Elblągu. Elbląg natychmiast stanął i to cały Elbląg. Bo byli młodsi ludzie, o 10 lat młodsi. Człowiek młody nie ma tego, no ma większy dystans do rzeczywistości. Mniej się boi. A poza tym wielu działaczy, tych aktywnych w sierpniu 80 roku, no wyjechało za granicę. Nie było Ryszarda Kalinowskiego, przewodniczącego Regionu Solidarności w Elblągu, który wyjechał do Norwegii.
No a inni, no to jest życie. Ale ja się cieszę, że te nasze działania były mocne wtedy w sierpniu 88 roku. Zresztą te biuletyny elbląskie, ulotki świadczą o tym, że nie byliśmy bezczynni. Budowaliśmy atmosferę. A jeszcze wcześniej ze stoczniowcami z Gdańska umówiliśmy się na 1 września na mszę świętą w Elblągu, właśnie żeby uczcić w ten sposób odwagę stoczniowców w Gdańsku. I ta msza święta w taki dzień jak 1 września zgromadziła ponad 1,5 tysiąca ludzi. Czyli atmosfera naprawdę zaczynała być coraz ciekawsza dla działań takich solidarnościowych. No ale potem to już się wszystko rozlało po całym kraju. Wszędzie zaczęły powstawać jawne komitety zakładowe, struktury regionalne. Ja w tym czasie byłem nowym szefem biura zarządu regionu gdańskiego z kolei. I biuro mieściło się w piwnicy u księdza Jankowskiego na parafii. Ja tylko wspomagałem Elbląg.
Bo w Elblągu nie powstał komitet strajkowy.
To była taka... Nie było komitetu strajkowego. Powstała regionalna komisja wykonawcza. My chcieliśmy to wszystko uchwycić w jedną taką całość, ale już jako jawna struktura praktycznie. No i później to się przekształciło w tymczasowe władze zarządu regionu elbląskiego. Ja pełniłem rolę wspomagającą.